Ostatnie dni Powstania Warszawskiego. A potem Nowa Polska, w której nie wszyscy są u siebie.
My wchodzimy do organizacji nie i prowadzimy robotę dalej.
Jest pan pewien, że potrafimy rzucić Moskwę na kolana?
Podchorąży Marcin wierzy w kompromis z nową władzą.
Nawet w siedemnastej Republice ktoś będzie musiał budować mosty i wykładać biologię. Ten ktoś to możemy być my.
Rzeczywistość brutalnie uświadomi mu, że jest w błędzie.
Co to za ludzie? Armia Krajowa. Ale dlaczego? Dlaczego klęczą?
W seansie poprawka z historii, pierścionek z orłem w koronie.
Państwo jako wybitni kinomani wiecie, że ten film Andrzeja Wajdy jest swoistym dopełnieniem nieoficjalnego tryptyku, na który składa się Kanał i Popiół i Diament. Film kręcony już bez żadnych zahamowań cenzuralnych, bez żadnych zahamowań politycznych. Ten film ma mówić prawdę. Czy mówi prawdę o historii? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Pokazuje tragedię Armii Krajowej. Tragedię Armii Krajowej po powstaniu. Zwróćcie Państwo uwagę na początek, na takie w pigułce sekwencje pokazujące wzlot i upadek Powstania Warszawskiego. Bardzo trafne sceny, z których właściwie można by zrobić, można by ich używać jako swoiste takie logo w programie o historii Polski, który w kilkudziesięciu minutach przedstawiłby całe dzieje Polski. Z drobną uwagą, ale to jako niepoprawny malkontent muszę to powiedzieć, polscy reżyserzy kochali, kochają i będą, zdaje się, kochać używanie sowieckich czołgów w roli czołgów niemieckich. Ta Pantera, która wyjeżdża na barykadę, to przecież słabo zamaskowany T trzydzieści cztery. Ale to w końcu drobiazg. Zwróćcie Państwo uwagę z kolei na paradokumentalne zdjęcia, bo wzorowane na dokumentalnych przejazdu bajców sowieckiej armii przez polskie ziemię. Tak to wyglądało. Jeżeli Państwo przypomnicie sobie kadry z kronik filmowych, to dokładnie tak oni na tych czołgach siedzieli, tak byli umundurowani od sasa do lasa. Była to po prostu zbieranina, ale zbieranina zwycięska. Hordy, które zalały Polskę. I co wobec tego mieli robić Polacy? Co miała robić Armia Krajowa? Armia Krajowa po Powstaniu Warszawskim została sparaliżowana praktycznie. Zniszczono ośrodek dyspozycyjny, zniszczono czy unicestwiono w gruncie rzeczy najsilniejsze garnizony pozostałe A K. Pozostała jednak część struktur, część struktur sztabowych, które, która ewakuowała się z Warszawy. Stworzono organizację Nie. Organizację, która miała stawiać coś w rodzaju biernego oporu nowej okupacji sowieckiej. Nie miała celów zaczepnych. Nie miała atakować nowej władzy, władzy de facto sowieckiej, ale miała zbierać informacje, pomagać swoim ludziom. Ale z punktu widzenia tej nowej władzy istnienie tej organizacji było nie do przyjęcia i tropiono ją z całą zaciekłością i zawziętością.
My wchodzimy do organizacji nie i prowadzimy robotę dalej. My to jest kadra oficerska, dywersja, wywiad, łączność radiowa i tak dalej.
Prowadzimy roboty dalej? A jak długo? Dopóki Stalin nie skapituluje przed naszym rządem w Londynie.
Służba to jest służba. Nie mam zwyczaju pytać się, jak długo i po co. Czy mogę na ciebie liczyć?
Niech pan spróbuje przyjrzeć się nam z boku. Jest pan pewien, że potrafimy rzucić Moskwę na kolana?
Kluczowe momenty filmu to rozpracowywanie siatki konspiracji poakowskiej przez oficera Polskiego Urzędu Bezpieczeństwa, brawurowo zresztą zagranego przez Cezarego Pazura.
Niech pan zmieni płytę. Ta jest już zdarta do niemożliwości.
Tak?
Tak. Grają ją we wszystkich komisariatach. Od czasu, kiedy w raju przesłuchiwali Adama i Ewę.
Cholera, ja myślałem, że to mój oryginalny wynalazek. I tak się zawsze zaczyna od y, siadajcie i nalejcie, tak?
Zawsze.
Serce rośnie, co? Taki mokry, a taki czujny. <laughs> No co? Chcecie się wypindrzać ponad swojego dowódcę? Bardzo nieskromnie, panie podchorąży, naprawdę bardzo nieskromnie. No, ściągać łachy, tam jest piec. Rozwieźcie sobie wszystko, posiedźcie sobie w kocu. No szybko, no!
Tu, proszę Państwa, kłamstwo. Trzeba to powiedzieć jasno. Półkłamstwo chyba dla celów po politycznej poprawności. Otóż w polskim U B, bardzo kadrowej zresztą w tym momencie organizacji, kontrolowanej całkowicie przez Sowietów, był bardzo prosty podział zadań. Od bicia byli Polacy. Jest tam taka scenka, czy od obstawiania wyższych funkcjonariuszy, od akcji operacyjnych i od myślenia byli komuniści pochodzenia żydowskiego, niemal wyłącznie. Nie był to przypadek, bo do nich Sowieci mieli o, o wiele większe zaufanie niż nawet do najczystszej próby komunistów polskich, zwykle zresztą lepiej wykształceni i bardziej inteligentni.
Nie mówiłeś mi, że masz nowego kierowcę.
Bo nie ma. Wziąłem go na dzisiaj, Sobczak jest chory. Poznajcie się, mój kolega z powstania, porucznik Kosior.
Pierwowzorem postaci występującego w filmie Kosiora będzie sławny późniejszy podpułkownik Józef Światło Fleischfarb, który uczestniczył istotnie w rozpracowaniu siatki delegatury rządu, czyli reprezentacji rządu, legalnego rządu na kraj, w podwarszawskim Pruszkowie i Milanówku wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Akcję ostatecznie przeprowadzili Sowieci.
Ну что, всех взял?
Да. Все.
Едем в штаб, из Москвы звонили.
Хорошо, все в порядке.
Выходите. Руки вверх.
W historii głównego bohatera z kolei można dopatrzyć się pewnej analogii czy zapożyczenia z autentycznej historii. Trochę późniejszej, bo już z końca lat czterdziestych Emilii Malessy, jednego z najwybitniejszych oficerów Armii Krajowej, szefowej łączności kurierskiej z Zachodem, która zmamiona przez swojego zwierzchnika pułkownika Jana Rzepeckiego i obdarzona słowem honoru przez pułkownika Jacka Różańskiego, zdecydowała się zdekonspirować siatkę poakowską, siatkę podziemia tak zwanego zbrojnego.
Wybaczcie, zatrzymam was jeszcze na chwilę, a to w celu, w celu uzupełnienia pewnych formalności. <laughs> Narobiło się trochę bałaganu i teraz trzeba troszkę wyczyścić. Brakuje mi waszego oświadczenia.
A jakiegoż to oświadczenia brakuje wam, towarzyszu kapitanie?
A no takiego zwykłego, który każdy z was musi podpisać.
A jakież to oświadczenie każdy z nas musi podpisać?
Ano takie, że będzie współdziałał z naszymi organami w likwidacji wrogów Polski Ludowej.
No wiecie?
To wy z nami nie współdziałacie.
Efekt był taki, że tych ludzi wbrew obietnicom zaczęto aresztować, torturować, skazywać na śmierć. Malessy nie. Popełniła samobójstwo w bardzo spektakularnych okolicznościach, podcięła se żyły publicznie pod gmachem Urzędu Bezpieczeństwa. Proszę Państwa, ten film pokazuje te problemy, pokazuje te dylematy. Nie darmo kończy się nie na śmietniku historii, tak jak Popiół i Diament, ale na gruzowisku historii, na gruzowisku idei, na gruzowisku chyba marzeń o wolnej Polsce. Jeszcze jedna uwaga, jeszcze jeden drobiazg, który muszę jednak sprostować. Dziwię się nawet Wajdzie i jego scenarzystom, że poszli tą drogą, mianowicie utrwalili pewien fałszywy i nieprawdziwy mit. W Powstaniu Warszawskim szczególnie okrutnymi formacjami były tak zwane formacje kałmuckie, składające się z byłych jeńców sowieckich. I oczywiście jest taka dramatyczna scena.
Ты, пошли, смотри на нее, красавица!
Żołnierz, mówiąc po rosyjsku, zresztą o słowiańskich, a nie tatarskich czy azjatyckich rysach twarzy, znęca się nad polskimi jeńcami i polskimi cywilami. Ale nosi naszywkę R O A, rosyjskiej Armii Wyzwoleńczej generała Andrzeja Własowa. Otóż nie jest prawdą, żeby R O A uczestniczyła w pacyfikacji Powstania Warszawskiego. Mówiono o tych żołnierzach eks-sowieckich własowcy, ale to nie byli własowcy. Własowcy to zupełnie inna formacja. To były różne tak zwane ostre legiony, różni ochotnicy, czyli ci Sowieci, ale tak naprawdę nie ci, którzy są pokazani w filmie.
Ale to w sumie drobiazg. Jak mówię, ten film zobaczyć warto, bo pokazuje ostatni etap narodowej tragedii, jaką była dla Polaków druga wojna światowa.